Rozgorzała dyskusja na temat pomiarów, które nasza firma robi, czyli pomiarów za pomocą informacji z telefonów komórkowych. I ta dyskusja się przewaliła. Przez pół godziny panowie udowadniali to, że założenia są błędne, a po pół godzinie się zapytali, czy potrafimy powiedzieć, ilu mieszkańców ma Warszawa. Tak, potrafimy powiedzieć, bo mieszkańcy to nie są tylko ci, którzy są zameldowani, to co podaje GUS, to są ci, których strefa nocna, czyli którzy permanentnie śpią w Warszawie, w Poznaniu. I stąd są też te różnice, które są w ogóle nieuwzględniane w danych GUS-owskich. Podobna sytuacja jest także na rynku turystycznym. Nie wszystkie rzeczy są liczone. Nie są liczone na przykład apartamenty, co jest bardzo dużym utrudnieniem przy pomiarach na przykład w dużych aglomeracjach i w miejscowościach turystycznych, bo tam baza turystyczna, która jest raportowana do GUS-u, nie obejmuje wszystkich miejsc noclegowych. No i dokładnie tym, czyli liczeniem, zajmuję się na co dzień.